Major League Soccer fixture.
Halo, kłaniamy się Państwu w pas ze stadionu, na którym już za chwilę ciekawie zapowiadające się spotkanie.
Please welcome the visitors, Inter Miami.
Najbliższe półtorej godziny spędzą Państwo w towarzystwie Jacka Laskowskiego i moim, czyli Tomasza Smokowskiego. Przed nami dzisiaj, drodzy Państwo, mecz o ligowe punkty. No, chyba każdy się ze mną zgodzi, że mamy co do tego meczu wysokie oczekiwania.
Muszę powiedzieć, że ciekaw jestem przebiegu tego spotkania. Liczę na to, że obie ekipy postawią na otwartą, ofensywną piłkę i nie zabraknie bramek.
A na taką jedenastkę postawiła dziś ekipa gospodarzy. Wygląda na to, że trener ustawił zespół w ofensywnym ustawieniu 1-4-5-1.
Tak, szykuje się batalia o środek pola. Spore zagęszczenie w pomocy, ale ci zawodnicy na pewno będą się przemieszczać pod pole karne, by wesprzeć osamotnionego napastnika. To bardzo elastyczna taktyka, bo formacja może w mgnieniu oka zmienić się w 1-4-3-3.
Jacku, ta ekipa lubi przycisnąć rywala już na jego połowie.
I takiej gry wysokim pressingiem spodziewałbym się także dziś. Na pewno będzie to wymagało zaangażowania i koncentracji od początku do końca. Ale jeśli nie odpuszczą, o gole powinno im być stosunkowo łatwo. Ważne natomiast, żeby dokładnie kryli rywali, bo z tak agresywną grą każdy błąd będzie kosztowny.
Thank you for attending. Have a great time at today's match.
Piłka w grze. Wziął na siebie teraz rozegranie tej akcji. Popatrzmy. Takie faule nie uchodzą płazem. Sędzia teraz wyraźnie pokazuje, że kolejne tego typu zagranie skończy się kartką. Na razie jeszcze bez większych konsekwencji.
Tak, chyba dobra decyzja, żeby trochę przyhamować zapędy obu drużyn.
Sosa. Ciekawe, jak się teraz ten atak rozwinie. Wygląda obiecująco.
Martinez. Jean. Dobra decyzja. Indywidualna akcja może tu coś zmienić. Wjeżdża jak w masło. I bramkarz górą. Jordi Alba mocno z rogu. Ten atak wziął w łeb. Ależ przechwyt, prawie pod bramką rywali. Za chwilę może być groźnie. Świetnie zastawia się przed próbą zabrania piłki. Czy ktoś jest w stanie ją odebrać? Fantastycznie to zastopował. Piłka podana do Martineza. Teraz Sergio Busquets. Nieudanie teraz. Strata. Thiago Almada. Może dać im prowadzenie. Sergio Busquets. Messi. Leo Messi. Busquets. Busquets ma teraz pełną kontrolę. Ciekawe, co teraz wymyśli. Messi przy piłce. Dobra interwencja. Niweczy tę próbę ataku. Lennon. Leo Messi. Josef Martinez. Cierpliwie budują ten atak. Kolejne celne podanie. Aj, piękna to była parada!
Ze skrzydła zagrywa nieco do tyłu. Jordi Alba ma piłkę. Proszę, odważna i skuteczna interwencja. Almada. I to tyle z tej akcji. Leo Messi. Nie będzie gola! A to wszystko dzięki tej jednej interwencji. Ale teraz bardzo dobrze wygląda to podanie. Naprawdę, mógł trochę przymierzyć, skoro decydował się uderzać w tej sytuacji. Piłka daleko od bramki. Josef Martinez. Busquets. Wciąż utrzymuje się remis. Spokojnie budują akcję. Przeciwnik na niego naciska, ale nie daje sobie odebrać piłki. Ależ teraz otwiera się szansa na kontratak. Naciskają na niego, ale ładnie się teraz zastawia z piłką. Almada. Ma klej w nogach, do przeciwnej bramki coraz bliżej. Ale to by było tyle. Koniec akcji. Sergio Busquets. Josef Martinez. Strata. Muszą bardziej szanować piłkę. Łatwo teraz odjeżdża obrońcy. Może im dać prowadzenie! Tak jest! Ten mecz już na pewno nie zakończy się bezbramkowo.
Doskonale poradził sobie z defensorem, któremu ta sytuacja będzie się śnić po nocach. A sam strzał był już formalnością, z takiej odległości ciężko nie trafić.
Otworzył nam się wynik. Jest 1-0. Sędzia kończy pierwszą odsłonę gry i zespoły kierują się do szatni. Rusza więc pierwsza połowa. Wjeżdża jak w masło. I bramkarz górą. Cierpliwie budują ten atak. Kolejne celne podanie. Aj, piękna to była parada! Naprawdę, mógł trochę przymierzyć, skoro decydował się uderzać w tej sytuacji. Piłka daleko od bramki. Łatwo teraz odjeżdża obrońcy. Może im dać prowadzenie! Tak jest! Ten mecz już na pewno nie zakończy się bezbramkowo. Obie ekipy zamieniły się już stronami i zaczynamy teraz drugą połowę tego meczu. Piłka podana do Martineza. Ależ teraz przegląd pola. Nic z tego, gubią się w tej akcji. Będzie zmiana. Zobaczymy, jak to wpłynie na grę. Daleka piłka z rogu. Mogło być groźnie, ale obrońca ratuje sytuację. Walka o piłkę twarda, ale zwycięska. Nie powinni grać aż tak pasywnie. Rywal na nich usiądzie.
Chcieli przytrzymać piłkę, ale nie wyszło. No i niestety arbiter musi przerwać akcję. Zawodnik jest kontuzjowany i dla niego nie wygląda to zbyt kolorowo.
Substitution for Atlanta United. Coming off the pitch, number 13, Amar Sejic. Coming onto the pitch, number 6, Osvaldo Alonso.
Zaczynamy teraz od rzutu sędziowskiego po opuszczeniu boiska przez kontuzjowanego. Busquets. Taylor. Jean. Out po tym wejściu obrońcy. A zatem będzie zmiana. Otwiera się teraz szansa dla kogoś z ławki rezerwowych. Messi. I Messi znów przy piłce. Do Messiego. Próba precyzyjnego umieszczenia piłki w siatce, ale widzimy, nieudana.
Na treningu pewnie takie wchodzą. Decyzja była dobra, bo nie był to pochopny strzał, no ale rezultat pozostawia wiele do życzenia.
Udane wejście w przeciwnika. Taylor. Leo Messi. Leo Messi. Zaraz pewnie zobaczy żółty kartonik. Nie można wykonywać wślizgów w taki sposób. Jak sądzisz? Sędzia chyba tu nie przesadza.
Żółta kartka to chyba najniższy wymiar kary.
Adresatem podania Busquets. Znowu przy piłce Busquets. Mogą wyrównać. Dobre, skuteczne wejście. Połyka kolejne metry. Jest ciekawie. Taylor. Prostopadłe zagranie teraz. Będzie niebezpiecznie. Messi. Będzie teraz groźnie. Mamy bramkę! I znowu mamy remis. A to wiele zmienia w tym meczu.
Tak to właśnie powinno wyglądać. Wycofanie i strzał. Popatrzmy na tę akcję ponownie. Celny strzał z bardzo niewielkiej odległości. Z takiego miejsca naprawdę trudno o pomyłkę.
I mamy remis.
Goal for Inter Miami.
1-1. Thiago Almada. Lennon. Almada. Tracą teraz piłkę na rzecz rywali. Sergio Busquets. Ma piłkę i okazję, by dograć do jednego z kolegów. Sosa. Zobaczymy, czy jeszcze sięgną po zwycięstwo w końcówce. Ale strata piłki oznacza, że niepotrzebnie robiliśmy sobie nadzieję. Ale uwaga, jest pod presją. Stanowczo teraz przejmuje piłkę w groźnym miejscu. Alonso. Ależ teraz otwiera się szansa na kontratak.
Kontra, muszą się szybko cofać. Szansa, czy przełamie impas? Leo Messi! Bramka! I tu chyba wszystko już jest jasne. Messi daje im prowadzenie, a czasu nie ma.
Ciężko będzie im odpowiedzieć na tę bramkę. Dzięki powtórce możemy obejrzeć to jeszcze raz. Inteligentne wycofanie piłki i skuteczne wykończenie. A Messi wykończył akcję pewnym uderzeniem z zaledwie paru metrów. Argentyńczyk nie mógł się tu pomylić.
Aktualny wynik to 2-1.
Number 10.
No i wchodzimy w ostatnią minutę meczu. Sosa. Alonso. Nie zostało im już wiele czasu, żeby wyrównać. Teraz albo nigdy. Messi. Sędzia gwizdże po raz ostatni. Zespół gospodarzy wygrywa ten mecz.
Naprawdę nie spodziewałem się, że w ostatnich minutach padnie jeszcze bramka, która rozstrzygnie losy spotkania. Piłka to jednak zaskakujący sport.
Leo Messi zagrał dobry mecz. To w sumie żadna niespodzianka. Od piłkarza jego kalibru oczekuje się przynajmniej takiej dyspozycji jak dzisiaj w każdym spotkaniu.
Myślę, że tego od niego tutaj oczekiwali. Nawet gdyby snuł się po murawie, to tą bramką pokazał, że można na niego liczyć w decydujących momentach. Zapewnił im prowadzenie. Mecz wygrali. Czego chcieć więcej, Tomku?
Łatwo teraz odjeżdża obrońcy. Może im dać prowadzenie. Tak jest! Ten mecz już na pewno nie zakończy się bezbramkowo. Prostopadłe zagranie teraz, będzie niebezpiecznie. Messi będzie teraz groźnie. Mamy bramkę i znowu mamy remis. A to wiele zmienia w tym meczu. Szansa, czy przełamie impas? Leo Messi! Bramka! I tu chyba wszystko już jest jasne.